Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym odcinku nagram dla was test papieru Floralys dwuwarstwowego i test papieru Launa Premium trzywarstwowego. Ale zanim to jeszcze zrobię, to chciałem pozdrowić najlepszego znajomego Drożdżówy Pasiastej, który wczoraj mi napisał komentarz pod ostatnim filmikiem na YouTube, żebym go pozdrowił, więc cię pozdrawiam bardzo serdecznie, Moszniaku. Gdziekolwiek się znajdujesz, ja cię bardzo serdecznie pozdrawiam. No dobra, to teraz będę testował dla was ten pierwszy papier rumianek. Podobnie jak ekipa Friza czy tam Trąba ostatnio kilka miesięcy temu nagrał taki sam filmik. Link do jego kanału macie w opisie, bo wiecie, on nagrywa razem ze swoim Jojo i Mini Mike'em i całą resztą ekipy swoimi kamerami, a ja nie mam takiego profesjonalnego sprzętu jak oni, bo ja nagrywam na razie tą komórką Samsung A Galaxy 32 za jedyne 1300 zł. To teraz zobaczmy. Floralys, rumianek zapachowy, papier toaletowy, dwie warstwy, 180 listków, 8 rolek, ekstra miękki. To teraz otwieram i przetestuję go wam. Będę go po prostu sprawdzał. Wyciągam to jedno, a ciężko. I zobaczcie, jaki on jest długi. Dwuwarstwowy w końcu jest, to musi taki być. A teraz ładnie pachnie, przybiera odcienie białości i pachnie niczym jak rumianek albo jak aronia rumianku. Naprawdę nieźle. Dobra, to teraz pora na test kolejnego papieru, tym razem większego. I jeszcze zanim otworzę, to jeszcze zaraz porównam. Jak tylko otworzę, to porównam te dwa papiery. Zobaczcie, ten tu jest cieńszy, a ten papier jest grubszy. To znaczy, że ta flauna jest trzywarstwowa. To teraz rozciągam to.
No i nieźle. Widzicie, jaki jest długi? Znaczy, że bardzo ładnie pachnie. Znaczy, że jest bardzo długi, chciałem powiedzieć. Tak samo jak ten. Papierki od papieru są cienkie, ale tutaj jest grubsza warstwa papieru, więc porównajcie, który jest lepszy. Napiszcie w komentarzu, który papier jest lepszy. Czy ten Floralys, który jest dwuwarstwowy, czy ten Launa, który jest trzywarstwowy, bo według mnie jest lepszy ten Launa, trzywarstwowy papier. Porównajcie sobie i sprawdźcie, który jest lepszy. Na koniec tego filmiku chciałem wam powiedzieć, że będę robił mega super miniaturkę do tych dwóch papierów. Najpierw oddzielnie wezmę Floralys, a potem jeszcze Launę dołożę. Bo według mnie Launa jest lepsza niż Floralys, bo zazwyczaj używam tylko, jak idę do łazienki się załatwić, Floralys. Przyzwyczaiłem się bardziej do tego niż do tego. No dobra, to na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli wam się podobał ten filmik, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale. No i co, ja wam nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć. O i PS, jeszcze macie linki do moich portali społecznościowych i do mojego kanału, więc koniecznie zasubujcie mój kanał, żebyście byli na bieżąco dalej z moimi lepszymi filmikami, bo czasami to mogę nagrać jakiś kolabo w FIFA albo Call of Duty jeszcze mogę zrobić lub CSGO i takie tam różne inne gry, albo nawet Minecrafta lub Ligę Herosów. Trzymajcie się ciepło, cześć, pa.